O, ojejku, jejku. O, światło? Co to za światło? Wstawaj, Kuba, to jakieś chyba cuda.
Chłopaki, w nogi! Niebo goreje! Na Krzywopłotach chyba coś się dzieje.
Może ropa tam trysnęła i zła pasa przeminęła. My nie mamy nic prócz nędznej chatki, a rząd zdziera z nas podatki.
Ech, ech, weź ty lepiej ucz wierszy barany. Na tym najlepiej się znamy. O, wstawać, wstawać, nie czas na spanie, słyszę jakieś anielskie śpiewanie.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu z płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu z płaczu utulaj.